Your name in classy script.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa.
Drive us to our place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Dzisiaj zagramy sobie w GTA 4, jak widzicie kupiłem sobie tą grę na przecenie teraz wakacyjnej.
I'm talking about taking a $250,000 sports car designed by world-class engineers and letting a guy from Eastwood modify it so it's worth a lot less.
Także postanowiłem, że nagram sobie z tego może jakiś, nie wiem, jakiś tam krótki
That's right, a lot less. That's players.
Why don't you show me around the city?
gameplay, prawda? <clears throat> Ale może będzie z tego cała seria, zobaczymy.
Fucking terrorists!
What?
Zobaczymy, jaki będzie wasz odzew, tak?
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Jeżeli będą wyświetlenia tutaj, to zdecydowanie zacznę to kontynuować.
You without the visa, I would stay in broker. Fuck it, stay in whole bitch.
Chciałem to nagrywać w Full HD, ale w Full HD niestety podczas nagrywania te FPS-y spadają.
Everyone like us does.
Podczas takiej zwykłej gry, jak gram sobie samemu...
You ever had two women at once? We are passing the cab off.
Czekajcie chwilę. Troszeczkę to przyciszę, bo jednak to w miarę głośno gada. Albo zresztą nie, dobra, zostawię to jak było.
This is the business that will take us to the top of the pile.
No, w każdym razie Full HD podczas nagrywania FPS-y spadały na tyle, że nie mogłem tego nagrywać tak spokojnie w 30 FPS-ach, tak jak w tym momencie.
Titties to be playing with. Mrs.
Ne mogu da kažem, da imam.
No teraz jest ok. W 720p, także będę to nagrywać w 720p, chyba że kupię sobie AverMedię do tego czasu i wtedy
<laughs> Cousin, it's been too long. You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
Our country has women too.
zacznę już nagrywać to normalnie.
Yes, but only locals.
Jeżeli chcecie, żebym nagrywał w języku polskim, to...
Here we have white, black.
Znaczy w języku polskim. Z polskimi napisami to napiszcie w komentarzach, to
This is the mansion?
Just a temporary place.
sobie ściągnę spolszczenie.
The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me. <laughs> Come in, come in. Make yourself at home. What's mine is yours. Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit. Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. <laughs> Oh, shit. Well, I need to change anyway. <sighs> So,
So, you full of crap or what?
what?
Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr. Big, Mr. Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches.
That's right. I got the best cockroaches. I got the best <laughs> dirt.
Screw you, you idiot!
Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in bullshit you ever heard.
Yeah, this I know, asshole.
But here. <clears throat> All I needed was one good guy. One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this. But what about you? What about you, cousin?
What? What about me?
Oh, why you leave home after all this time? First I hear you are running with the wrong kind. Then I hear you join the <laughs> Merchant Navy. Now you're here. You never tell me anything.
No.
What do you mean, no?
No, I never tell you anything. Another time.
Ooh, mystery man. Strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant? <laughs>
Screw you! No, no, it's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things. And bad things happened to us. <laughs> War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young and very angry. Maybe that is no excuse. Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Ah! No, no way.
Come on!
What's the time? Shit. I've got to get the cab back. It's on the shift.
Ah!
Oh, Jesus! Tastes like a rat shot in it.
Roman!
Niko, I've got to run.
Jeez.
Come meet me at the cab office.
What?
It's easy.
What are you talking about?
Out the door, turn left, then the first left at the diner, go down one block and turn right on Iroquois.
I knew.
Then walk all the way down and we're right there on the left on the corner of Cisco Street.
What are you talking about, man?
It's really flash. We got lots of titties and some incredible motors. Niko, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn, damn, damn. Yes, Vlad. Sorry. Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off. Okay, Vlad. Yes, no, okay.
No i dobra, to była cała cutscenka. Jak widzicie, a jak słyszeliście raczej. O Boże, to nie da się na razie ruszać niczym. Jak widzieliście i słyszeliście, tutaj sobie nasz Niko gadał z naszym kuzynem. Generalnie o tym, o podróży, tak? O tym, czego spodziewał się przyjeżdżając do USA. I w sumie konfrontacja była tego, o czym mówił tutaj Roman, a co tak naprawdę było tutaj, co tak naprawdę zastał nasz Niko. Myślę, że ten angielski użyty tutaj był bardzo prosty, więc powinniście ogarnąć, co tam generalnie się działo. O czym tutaj gadali chłopaki. No, następnie tam coś tutaj Niko wspomniał o wojnie, o tym, że uczestniczyli, brali udział oni w wojnie i No i tam podczas tego Roman zasnął. Także to by było chyba na tyle, tak w skrócie, odnośnie tego, co tutaj się działo. Dobra. No tutaj jakaś taka mała, no nie wiem, mały tutorial. O Boże, to jest niesamowite, <laughs> że on się przewrócił. Już dawno nie grałem w tą grę i zapomniałem, że takie rzeczy się dzieją. Brakuje mi tutaj cienia tej postaci jakoś, nie wiem czemu. Rozumiem, że jest dobre oświetlenie itp., no ale myślę, że cień powinna rzucać i tak. O, tutaj już jest cień. Chyba że to jest aż tak duży cień, że nawet ja cieniu nie rzucam. No okej. No powiedzmy, że jest to jakoś tam wykonane. Czyli muszę iść do Romana. Okej, to sobie jakąś furkę weźmiemy. No tu jest pan policjant, to nie można przy nim kraść samochodów. To jest taki podstawowy tip, jeżeli chodzi o granie w GTA.
Sorry, lady.
No, tu fajną furę sobie wziąłem akurat. No tu między samochodami. Ups, żeby tylko nie trafić przypadkiem w policyjny. Dobra, udało mi się perfekcyjnie przejechać. Dobra. No i śmigamy sobie. To jest super bryka, naprawdę, bardzo mi się podoba. Dobra, jesteśmy już obok Romana. Tutaj na szczęście Roman niedaleko ma swoje mieszkanie. Także i my dzięki temu mamy również niedaleko do niego. It's your call.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers. Screw you! Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
Shit.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
You're fucking idiota!
Hello, Roman.
Hehe, hehe.
Hello, miss.
<laughs> Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico. Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See, not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs> This is the woman that I'm going to marry.
Thank you.
Pamiętajcie,
Whatever you say.
I thought you were going to marry me, baby.
to kobieta musi podać pierwszą rękę, inaczej się jej nie podaje ręki.
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man.
To jest podstawa.
<laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick. What can I do?
Pay your debts?
Yeah. I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh? <laughs>
I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
Ho ho. I'm laughing.
Ten ziomek to jakiś dupek.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ouch.
Ah. Oh, good. Great.
Huh. Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Yes, he's all charm. Come on, Niko, let's go. Darling, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more.
Biedny Niko.
Get him settled.
Taką ma zbitą mordę, <laughs> że zbitą, smutną taką, nie?
Niko, you're driving us to a hardware store on Union Street.
Boże, jakie nienawidzę tych gównianych taksówek jego prowadzi, one są tak słabe. Tak się składa, że Roman chyba, z tego co pamiętam, on prowadzi tutaj firmę, która w sumie niby są takie taksówki jakieś, coś w tym stylu, nie?
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy.
Nigdy tego nie używałem.
We're going to get money. In America, you need money to do anything.
Ale to w sumie się przydaje.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ty si dobar u ovoj igri?
O Jezu, to tak niezwrotne, niezgrabne te pojazdy tego Romana.
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up.
Myślałem o jakichś modach w stylu może licznik prędkości, ale nie wiem, czy coś takiego jest do GTA 4.
I always win. Get it?
Pewnie jest, ale
Чистач naravno. I seriously hope your cards are better than your nickname.
nie wiem, czy to będzie działać.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags. Here's hoping they don't show up, eh? <laughs> Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Chła, chła, chła. No.
Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there.
Co ciekawe, ten telefon dostajemy
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to.
jeszcze wcześniej, prawda? Nie wiem, czy zauważyliście to.
Do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman. Uvek isto, nikad drugačije.
Man.
Hey, have you ever had a nightstick up your ass?
Okej, dobra.
Well, I have, and it gives you a real clear mission on how to treat people in the future.
Musimy gdzieś tutaj chyba zaparkować.
By the Broker Bridge in the fish market, I'm Mike Whiteley, Weasel News.
Okej, musimy się mniej więcej spodziewać gdzieś tutaj Romana, który powinien tu za chwilę przyjść.
Firearms news brought to you by Patriot Beer. Mayor Ochoa is launching a crackdown on the sale of illegal firearms.
Niko patrzy w prawo, więc zgaduję, że musimy tam właśnie patrzeć.
Maintaining a ban on the sale and possession of weapons in the city, he's also going after shops in other states that are providing illegal gun dealers with merchandise.
Jeżeli chodzi o tą grę, to powiem wam, że kupiłem sobie nie tylko GTA 4, kupiłem również dodatek do tej gry.
Residents in South Bohan spoke out.
Someone has to stop these inbred rednecks from flooding our city with illegal weapons.
O, również był na przecenie. O, tutaj drobne wgniecenie. O Jezu.
Allison Mayberry, Weasel News.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an AK. Miss McCool.
Okej, dobra. I co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No, kupiłem sobie również GTA San Andreas oraz Vice City, także nie będziecie się nudzić. Będzie tutaj naprawdę dużo, dużo wszelkiego rodzaju właśnie gameplay z GTA. I czekamy po prostu na GTA 5. Jak wyjdzie GTA 5, to ja kupuję sobie od razu PlayStation 3 i samą grę.
And this must be the loan sharks.
Myślę, że w dniu premiery już prawdopodobnie zagram. Musimy zadzwonić szybko do Romana, że tutaj jacyś faceci się zbliżają do niego.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
Może jakaś rosyjska nuta leci w tle.
Shit, Niko, what's them? They must have been told I was here.
Czy tam ukraińska, nie wiem. Chujowa na pewno.
You cannot run from us forever, Mr. Roman!
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is. What you doing? Now we're going to be in real trouble!
B? Aha, mieliśmy ich nie atakować? No dobra, faktycznie, ale powiedział o tym trochę za późno. Powiedział o tym wtedy, kiedy ja już <laughs> zaatakowałem. Trochę fail.
Shit, I have to call these loan sharks and try to make things cool.
I co, mamy powtórzyć tą misję? W sumie nie wiem. Chyba tak. No ale przynajmniej cutscenki sobie przytnę. It's your call. Tak, to będzie to sama misja.
Come on.
To akurat głupie, nie?
Niko, you're driving us to a hardware store on Wheelan Street.
Mogłoby coś się tutaj dziać w międzyczasie. Dobra, jakoś to tutaj szybko skończę. No i jako, że będzie się pewnie powtarzać to samo teraz, to mogę wam opowiedzieć dalej tutaj o GTA.
Why are we going to this hardware store?
O Boże, złą drogę wybrałem.
You need to buy something?
No, the business shut down a long time ago.
Także, no kupiłem sobie też dodatek tutaj, tak jak mówiłem, do GTA 4.
We go there because some guys are playing cards. I'm going to take them for everything they have.
Kilka w sumie gierek kupiłem na wyprzedaży.
I have the feeling only thing you will come out of there with is more debt.
Wakacyjnej na Steamie.
<laughs> No, no, this is my game that they play. I have read all the books. You know Card Jabowitz?
No.
He on TV whole time. A buffet card.
Okej, dobra.
Come on. Anyway, I read this book, may contain nuts.
Ojej.
What does this mean? Contain nuts?
It's about making other players think you have best cards. Make them think you have the nuts in your hand.
If you have their nuts in your hand, I believe they will know about it anyway.
No ależ pięknie wszedłem w ten zakręt.
Stupid question. Stupid question. Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
No i dobra, i znowu mamy tutaj chwilę w sumie dla siebie.
Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone.
No i tutaj mówiłem też wcześniej o tym telefonie, który dostajemy tak na dobrą sprawę już na samym początku gry.
My new number's in. Call me if some Albanian Show up in some shitty beige Willard.
Moon the Jacob gra teraz w Team Fortress 2.
Those are the guys I owe money to.
Jaram się Moon the Jacob.
Do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman. Uvek isto, nikad drugačije.
Dobra, sobie tutaj gdzieś jakoś lepiej zaparkuję, bo tym razem niby nie jest tragicznie, ale i tak nie jest idealnie. No, o teraz jest super. Dobra, mam nadzieję, że ta stacja nie jest tak beznadziejna jak ta poprzednia ruska jakaś tam, nie? Możemy podziwiać uroki tego wspaniałego miasta, ale nie są one piękne, przynajmniej u mnie. Gdyż natywna rozdzielczość mojego monitora to Full HD.
Now we hear some
No to jakiś ćpun do nas zaszedł. No, frajer.
city.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
No, okulary chyba mu spadły.
I'm getting so many bullets, it's like I'm an egg can.
<laughs> Poszedł sobie. A to daje dużo zabawy. Bez kitu. A co ten kurde chodzi tutaj obok mnie? No ale zaraz go rozjadę, tego murzyna. Dawaj, mudzinie.
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
Okej, dobra, dzwonimy do niego. Phonebook? Roman?
Cousin, two guys are going in the store.
Phone Roman? W sumie nie powinno być Call Roman?
I think they are the loan sharks you speak of.
Nie wiem. Nie znam się w sumie tak dobrze na tym języku.
You better get out of there.
Ale mam wrażenie, że oni się lepiej na tym znają niż ja.
Quick, you take us back to the cab depot. That is Dardan.
Roman Bellic, we will find you soon!
Remember, do not hurt the loan sharks. The debt will just increase.
Dardan is your loan shark, yes?
No, musimy pamiętać, żeby ich tam nie dotknąć przypadkiem. Tak, bo ostatnio dotknąłem i to był błąd jednak. It was a mistake. It was a mistake. No dobra.
Jesus! Get away!
Ups, troszeczkę za ostro chyba w to wleciałem.
My Albanian loan shark.
Sorry, I forget. There are many of these men you owe money to. Maybe a few more after this game you just lose.
Dobra. Nie no, w 720p to naprawdę przyjemnie się to nagrywa.
Do not understand it.
Nie ma żadnych problemów.
I do everything I learn on TV. Everything that I read in the books.
Dobra, zgubiliśmy ich.
I do what Claude Jabowitz tell me and may contain nuts. I raise on bluff.
No i nie udało mi się tam wjechać idealnie.
I write Weaver. It don't make no sense.
Ni meni nije jasno.
Shit. You ain't going to make sense to no people if you keep speaking in that language.
Tylnym lapem.
Here in Liberty City, we speak English. Get used to this. We're here.
No.
Oh, you like your phone?
Także pamiętajcie, używamy języka angielskiego.
Maybe one day you get a premium quality one like mine.
<laughs> Ale jak chcecie, to dam wam polskie napisy, no tylko napiszcie o tym w
Then you will have really made it.
I can only wish.
komentarzu.
See you later, cousin.
Dobra, ja się przejadę w tym momencie do swojego domku. Prześpię się i na tym zakończymy ten pierwszy odcinek z jakże wspaniałej gry, jaką jest GTA 4. Postaram się w międzyczasie nagrać może coś innego. No, to nagle się pojawił ten kubeł ze śmieciami. To było wspaniałe. <laughs> No i tak samo jak to przede mną tutaj teraz.
Hamster Harem, the musical on Star Junction that tells the true lives of hamsters.
It's always the same.
It's always the same.
I run on this wheel.
He runs on that wheel.
My life is empty.
You're a shit pet.
Boom, yep.
Hamster Harem, the musical that will have you wincing with tears and joy.
Yep. Oh yeah.
The condom for?
Dobra, tutaj można parkować właśnie swoimi samochodami. Tak się składa, że tu się zmieszczą aż do 3 nawet samochodów.
Hamster Harem is scurrying into hearts and sphincters and delighting audiences. Tickets only $250.
I one oczywiście zostają.
Charge by phone or buy online and pay a $20 service charge. See it today.
SMS od Romana, zaraz sobie go przeczytamy. Ale oczywiście ktoś musiał, nie wiem, zacząć grać w CS-a, także chyba będę zmuszony do...
Congress has renewed and extended the Jingoism Act at the request of the president, saying that we must fight terrorism at home.
Shit, need help. Come to the depot, quick.
Citizens responded to the news.
Man. Roman. Ale to zaraz, najpierw się musimy przespać, bo przecież Roman nie jest najważniejszy. No. Zamknąłem drzwi biodrem. Dobra, olaliśmy w tym momencie Romana i idziemy spać. No, dobrze, że drzwi same się zamknęły. No, dwustronne. Obrotowe, hehe. Dobra. No i dobra, to się z wami pożegnam. Do zobaczenia, na razie, cześć.